Ostatnio zamiast spać, to ćwiczę, co chyba widać po moich oczach. Specjalnie dla was nagrałem giereczkę solo, która mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli chcecie więcej takich gierek, dajcie znać w komentarzu, bo tutaj się chociaż troszkę już napociłem. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie z dzwonkiem kanał i nie zapomnijcie wpisać kodu CebulaYouTube do sklepu. No to co? No to wydaje mi się, że jak chcemy się spróbować pocić, to potne piaski będą idealne. Napiszcie w komentarzu, czy waszym zdaniem potne powinny zmienić nazwę na spocone piaski i wtedy wszyscy spoceńcy by latali na spocone piaski. Mamy PMA, mamy potki, mamy pompę, piękną pompę. To lecę. No mało mam maców. Ouu, ale to wleciało. O Jezu! Dobra, take the L, jesteśmy spoceni. O matulu jedyna, ja wezmę sobie tą skrzynkę, co tam się świeci. Ja nie wiem, gdzie jest ta skrzynka. A ona jest tu schowana. Gdzie oni uciekli tą ciężarówką? Ja bym bardzo chętnie sobie emeczkę zrobił. Oj, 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 tam się biją. Ktoś ma tą szybką pompę. Ale mnie zjechał. O matko jedyna. Ja sobie ją wezmę jako zapasową. I chciałbym zrobić sobie M-kę. Pięknie, będziemy mieli emeczkę niebieską. Emeczka. Granaty. Ale i tak mam wrażenie, że tu ktoś jeszcze był. Że ktoś, kto tu uciekł tą ciężarówką, na pewno się gdzieś tu chowa. Dobrze mówiłem. Krak. Pięknie. No nie no, gościu, jesteś na hita. Naprawdę jesteś na hita. Dobra, tak myślałem. Pięknie. No, gdzie ty będziesz szedł, przystojniaku? Nie wiem. Gdzieś się chowasz. Polucik. Nie uciekaj mi! Gościu. Masz tak mało życia. Oh, baby, my spaza, dziękuję ci bardzo, dziękuję. Jesteś cudowny. I love you, baby. I love you, baby. Dziękuję bardzo, dziękuję. Mam spaza, mam szybką niebieską, no mam piękne bronie. Słuchajcie widzowie, mam bardzo ważną prośbę. Napiszcie mi w komentarzu, czy widzicie progres, czy nie widzicie. Jeżeli tutaj dotarliście, także przypnę wam serducho. Mam nadzieję, że ja lepiej gram trochę niż ostatnio. Bardzo dużo się uczę, więc ćwiczę aima, ćwiczę budowanie. Staram się lepiej grać.
Więc napiszcie po prostu w komentarzu, czy widać, że lepiej gram, czy nie widać. Bo jak nie widać, to ja już nie wiem, co mam zrobić. Okej, jest tam delikwent. No jest tam w krzakach, jest. Dobra, zauważył mnie. O, wow. O, pięknie weszło. Ojeju, jeju. No, strefki nie mamy. Jakby co to... Jakbyśmy znaleźli na przykład tą niebieską prowizoryczną, czy niebieską pierwotną, to na pewno zrobię sobie skara. O, jest kolejny delikwent, ale ucieka do strefki, więc... Chowa się... Czy on się schował w krzak? Czy on tam naprawdę siedzi? Nie mów, że to prawda. Naprawdę siedział tu w krzaku. Panie. Co ja zrobiłem? Dlaczego ja to zrobiłem? Aha, zginął, sam się spalił chłop. Chłop się sam spalił. Teraz to tak naprawdę tylko 4 HP mi brakuje, żeby było idealnie w gierce. A grzyby chyba tego nie dają, więc zabijemy biedną kurkę. No, nie chciałem tak zrobić tego. Czy chłop udaje, że jest spocony? Bo tak naprawdę nie jest. No. No, a nie. Dobra, szybka pompa, trzeba ją przetestować. Ej, no ona jest piękna. Ta pompeczka jest niesamowita, no. Słyszałem na tyrolce. Oj. Minus 90. Gościu ma spaza. I już nie ma. A nie, to... Nie no miał. Czy nie miał? Nie, to była zwykła tamta pompa. A brzmiała jak spas. Tam się strzelają. Szybko, trzeba tam dotrzeć. Wiecie co, ja idę do strefy, ja już nieraz głupio zginąłem od strefy. Oho! Oho, oho. Kościół. Dlaczego ty mi to chciałeś zrobić? Gościu, nie rób tego.
Gościu, zgiń. No właśnie. Nie, nie wierzę w to. Dobra, gościu. Gościu się tam z kimś strzela. Ja lecę do strefy, bo ja głupio zginę przez to zaraz. Idę do strefki. Nie, gościu, nie trafię. Nie rzucajcie się we mnie w kilku. To jest bardzo niegrzeczne. To jest gościu. Dobra, ja chciałbym się wyleczyć trochę. Może ty mi coś dasz? Dałeś mi apteczkę, dziękuję. Problem jest taki, że ja naprawdę mam słabą pozycję, bardzo słabą. O nie, no nie gadaj, że gościu będzie mi próbował smrodzić. Nie trafiłem. Szybkie leczenie. Szybka apteka. Trzy osoby? O co tu chodzi? Dobra, ja nawet leczenia nie mam. Oni mnie zrobią na... Jak... Zależy, ile oni mają leczenia. Nie wiem, gdzie oni są. Już wiem. Czegoś się zaspamić. Już ci nie wolno się tak chować. Pode mną jesteś, przyjemniaczku.
Gościu. No, i tak się wygrywa. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że wam się podobał taki meczek. 12 fragów. Dajcie znać, czy lepiej gram, czy gorzej gram. No nie wiem. Także jeżeli wam się takie odcineczki podobają, dajcie znać w komentarzu, kliknijcie łapkę w górę i subskrybujcie z dzwonkiem kanał spocenie.exe. Dziękuję bardzo. Siemaneczko.